Siemanko, dawno mnie tu nie było, nie zapadłem w sen zimowy, a nawet jeśli, to i tak mam wam do opowiedzenia kilka przygód. Więc dziś zaczniemy taki drugi sezon Rowerku Jedź. Na początku wróćmy tam, gdzie skończyliśmy, czyli do mojego mikrosezonu startowego na przełomie września i października. Dla przypomnienia, we wrześniu miałem dwa starty szosowe, które zostawiły niedosyć i czekał mnie jeszcze jeden weekend startowy. Jedynie nie mogłem się zdecydować, czy chcę pojechać w wyścig gravelowy na Śląsku pod nazwą Trzy Hałdy Race, czy też kryterium kolarskie w Gorlicach w sąsiedztwie moich rodzinnych stron.
Żeby tradycji stało się zadość, Zamek Chudów. Po raz... Policzcie sobie.
Ostatecznie zdecydowałem się na ten pierwszy. Start w Chudowie i grupa z gravelowych zapaleńców stanęła przed trudnym wyzwaniem. W tygodniu przed wyścigiem było dużo opadów deszczu, więc trzeba było szykować się na błoto. Zdecydowałem się na start na nowym komplecie opon, które źle założyłem i na asfalcie tylne koło mi podskakiwało. Jednak w związku, że na start przyjechałem oczywiście na samym rowerze, to nie chciałem ryzykować i na nowo zakładać i pompować opony w Chudowie.
Hej, dzisiaj startuję w wyścigu Trzy Hałdy Race. Możecie mnie śledzić na stronie, która jest dostępna w poście, który już udostępniłem. Trzymajcie kciuki, dziewięćdziesiąt pięć kilometrów po różnym terenie. Mam nadzieję, że będzie fajna zabawa. Do zobaczenia na mecie.
Podekscytowani ruszyliśmy na start, gdzie wypuszczani byliśmy w kilkuosobowych grupkach. Bardzo szybko zaczęliśmy doganiać osoby z grupy poprzedzającej, co dawało kopa. Jednak od początku miałem małe problemy. Pomijając skaczące koło, warunki zdecydowanie pasowały do maratonu M T B, przez co bardzo szybko wytraciłem zapasy z pierwszego bidonu, co kazało mi myśleć o późniejszym poszukiwaniu sklepu jeszcze na trasie, by uzupełnić napoje. Wjechaliśmy lasami do Łazisk, gdzie przywitał nas w końcu piękny szuter i cudowny leśny zjazd. Z radością skakałem nad kolejnymi drewnianymi rynenkami, jednak zapłacone hamulce i niewyczucie nowych opon sprawiły, że kończący zjazd zakręt skończyłem na poboczu. Następnie na asfaltach ponownie zapomniałem, że nie jadę na swoich starych kodżakach i jedynie szczęście, że nie jechało nic z drugiej strony, pozwoliło mi wyratować się z nieciekawej sytuacji. Kierowca, który jechał za mną, zahamował, bo zauważył, że nie do końca panuje nad rowerem. Zaczęliśmy jednak zdobywać pierwszą hałdę. Było stromo na tyle, że chciałem wrzucić największą tylną zębatkę. Problem jednak w tym, że mam Apexa, a nie Igla, więc z tyłu mam tylko jedenaście przełożeń, a nie dwanaście.
Więc na hałdzie musiałem jeszcze wyciągać łańcuch. Zjazd ostrożnie, szczególnie że przy okazji przeszkadzało słońce. I gdy już złapałem flow, to ludzie stojący i robiący zdjęcia, w tym Adrian, którego fotę oglądacie, i chyba tam była Mamba on Bike, też tylko, że bez bike, chyba, krzyknęli, że przestrzeliłem skręt. I mieli rację. Musiałem się wrócić na górę, w międzyczasie przepuszczając kilka osób przede mnie. Na podjeździe też miałem jakieś problemy, przez co zeskoczyłem z roweru i go podprowadzałem, by nie blokować na środku innych. Potem, gdy już na niego wskoczyłem, miałem problem z wyprzedzaniem na tych wąskich ścieżkach. Jednak asfalt po wyjeździe z parku był wyznacznikiem, że czas na odpoczynek. Potem zjechaliśmy z powrotem na płaskie szutry, dostałem tam kopa i zacząłem fajnie podganiać czas. Chwilę jechałem na kole innego zawodnika, potem sam wyjechałem na prowadzenie, usłyszałem trzask, co oznaczało defekt mojego konkurenta. Jednak się myliłem. Doganiałem kolejną grupę, która ostatecznie ukończyła jazdę w pierwszej dziesiątce i okazało się, że trzask to był jednak z mojej przedniej opony, a raczej z dobicia dętki do obręczy. Nie było problemu, gdyż miałem przygotowaną zapasową dętkę. Wystarczyło ją jedynie założyć. A tu klops. Dętka była już trochę stara i próbując odkręcić pierścień, okazało się, że się zapiekła. Bez pomocy kombinerek nie dało się go odkręcić, ale oczywiście takiego urządzenia nie posiadałem. Trudno, pożegnałem się więc z jakimkolwiek dobrym wynikiem. Wybrałem opcję klejenia dętki, jednak po kilku próbach irytacji, wkurzenia, smutku i gałęzi, która spadła mi na kask, poddałem się i w ten oto sposób zakończyła się moja walka na Trzy Hałdy Race.
Już po wyścigu.
Było mi naprawdę przykro, gdyż czekałem na ten wyścig długo, ale jednak miałem też możliwość wystartowania w innym wyścigu w ten sam dzień. Było mi też przykro, bo byłem przygotowany na taki wypadek, jednak opcje zapasowe zawiodły. Najbardziej było mi przykro jednak dlatego, że był to mój pierwszy start, którego nie ukończyłem. Pierwsze D N F oficjalnie. Jedynie miałem szczęście, że defekt był stosunkowo blisko dworca, więc wrzuciłem rower do pociągu, wróciłem do domu, umyłem się i wróciłem na start na drugim rowerze. Tam dowiedziałem się, że dalej było tylko trudniej, a na kolejnych hałdach było tylko więcej błota. Praktycznie każdy miał jakiś defekt, a kilka osób też problemy z nawigacją. Jednak pomimo zmęczenia wszyscy dobrze się bawili. Porozmawiałem trochę z Marcinem z Gravel Silesia, zjadłem pysznego burgera i ze smutkiem zakończyłem sezon startowy dwa tysiące dwudziesty.
Z dużym niedosytem, z nabraniem pewności o swojej sile i z nadzieją na kolejne starty. Całość wygrał Przemysław Łuczak, który trasę pokonał w czasie trzy czterdzieści pięć. Na sześćdziesięciu czterech startujących sklasyfikowanych zostało trzydziestu sześciu. To pokazuje, jaka tam była rzeźnia. To wszystko, co chciałem powiedzieć. Chcę jeszcze pozdrowić wszystkich startujących, szczególnie Mateusza, którego poznałem na poprzedniej imprezie w Raciborzu, Marcina z Gravel Silesia oraz Rise Riders, odpowiedzialnych za całą imprezę, Adriana, który udostępnił zdjęcia, oraz wszystkich, z którymi rozmawiałem na starcie, na trasie, jak i na mecie. Dzięki Ci za obejrzenie tego materiału. Zachęcam Cię do polubienia, do zostawienia komentarza oraz do subskrypcji mojego kanału. A Ty, rowerku, jedź!